Siemano, to Feniks i witam was w kolejnym poradniku do streamowania. Były poradniki do OBS-a, teraz czas przejść do rzeczy innych. W tym odcinku pokażę wam, jak zrobić takiego bota, który jest u mnie na streamach, gdzie możecie sobie zbierać walutę, dostawać rangi za czas oglądania i tym podobne. Także przechodzimy do głównego tematu. Możecie od razu zostawić lajka, suba, żeby nie przegapić live'ów i odcinków kolejnych, także ma być. I możecie zostawić komentarz, co chcecie następne. No i dobra, i przechodzimy sobie. Bierzecie przeglądarkę, odpalacie elegancko, wpisujecie sobie Fussbot. Macie tutaj stronkę, elegancko, EOL download. Pobieracie sobie w zależności jaki macie system. Ja mam 64, no to sobie pobieram, nie? No i sobie pobieracie. Ja już nie będę pobierał, bo już mam. Także i instalujecie, tam wszystko wam się instaluje tak jak przy normalnej aplikacji. No i odpalacie se. Na razie loading Fussbot. Czekacie se chwilkę. A, że jest already running. Dobra, już mam odpalonego. Wchodzicie sobie w settings. Pierwsze co? Authentication, czyli wasza potwierdzenie waszego tego konta. No i tutaj sobie wybieracie, tu wybieracie sobie kanał, jaki ma być waszym botem. W moim przypadku jest to Bober, oczywiście, tak jak u mnie na streamach. A tu wybieracie sobie swój kanał, czyli ten, na którym streamujecie. Żebyście się nie pomylili, bo wtedy nie będzie wam to działało. Więc pamiętajcie, te drugie jest dla waszego kanału głównego, gdzie streamujecie, a ten pierwszy jest dla waszego bota. Czyli tworzycie sobie kanał, na przykład mój bot, czy coś tam, no nie wiem, byle jaki. I tu sobie go wybieracie, klikacie sobie tam, potwierdzacie wszyściutko, wybieracie sobie swój kanał, no i macie waszego bota, tego jakiego sobie stworzyliście. Tutaj connections, tutaj się nic nie bawiłem, to możecie połączyć się z Patreonem, czyli po prostu będzie wam jakiś tam wspierający pokazywał czy coś, tutaj Spotify, jakieś muzyczkę, coś, Streamlabsy, tutaj spam system, to tu możecie sobie wpisać słowa, jakie mają być banowane, czy usuwane, itp. itd. Custom text, no to tutaj nie wiem, na czym to polega, ja się tym nie bawiłem, bo to mnie w sumie nie interesuje. Tutaj powiadam o nowym subskrybencie na czacie, czyli jak sobie wybierzecie to i to sobie wpiszecie taką komendę, tutaj zaraz wam te komendy wytłumaczę, wszystko na spokojnie. To będzie się wam wyświetlało na czacie, że ktoś zostawił subika na przykład. Jak na przykład nie macie pokazywanych na ekranie, a chcecie jeszcze na czacie mieć, no to tu se to wybieracie. Tutaj backupa możecie sobie zrobić swoich płomyków itp. itd. Znaczy swojej waluty, u mnie są płomyki oczywiście. No i tutaj nie wiem już dalej, o co chodzi. Możecie sobie sprawdzać wszystko, jak tam się chcecie tym pobawić. Ja to mam poustawiane tak, co mi potrzeba i resztę zwalić. Tutaj jest zakładka Advances, to tutaj w sumie do niczego nie macie dostępu, bo wszystko trzeba dać, wesprzeć autorów tego bota, żeby dostęp do tych rzeczy tutaj mieć. Kolejna konfiguracja. Tutaj macie wasze coinsy, czyli coś, co najbardziej pewnie każdego interesuje. No i tak, tutaj macie główne, czyli tak. Oglądający otrzymują dwie monety, czyli walutę waszą na streamie, za każdą jedną minutę live'a, czyli tak jak u mnie jest, dostajecie dwa płomyki za jedną minutę streamu. U mnie to są płomyki, tutaj wpisujecie sobie walutę, jaka ma być u was na streamie. Na przykład u mnie to są płomyki, tutaj jest skrócona wersja, no u mnie też w płomyki wpisałem, bo nie mam skróconej, więc jest taka. Tutaj nagrody, sponsorzy kanału dostają 0, no u mnie to jest 0 razy więcej coinsów jako bonus. Moderatorzy dostają ileś tam razy więcej coinsów jako bonus, no to u mnie to jest powłączane. Oglądający dostają 60 coinsów bonusu za subskrypcję jednorazowo. U mnie jest, dodałem 60, bo taka mi się wydawała w miarę liczba, żeby nie przesadzić. Tutaj informacje o superczacie, dostają 0 coinsów, czyli jak ktoś wyśle superczatem, to mógłbym ustawić na przykład 100 coinsów dostaje, czy coś takiego. Tutaj komendy możecie sobie dodać. Nie musicie mieć tych komend, tylko ja włączone mam to, aby, bo u mnie coś się psuło u Nikosia. Jak wbijał na streama, to nie mógł sobie sprawdzić konta, ale to możecie mieć powłączane, ja wam pokażę zaraz, jak takie komendy stworzyć, żeby były ładniejsze. No możecie tutaj włączyć, żeby była możliwość dawania coinsów dla kogoś. Tutaj włączacie, żeby sprawdzić konto, ile macie swojej waluty. No i tutaj reward, no to jakaś nagroda i wartość. Nie bawię się tym, więc i tutaj rangi. Nie chcę pokazywać, będą zablurowane, bo nie chcę pokazać tych rang, bo Shadow, mój moderator, pozdrawiam. Chciał, chcę wszystkie te rangi po kolei odkryć, więc nie będę mu psuł zabawy. No ale tak, tutaj możecie sobie stworzyć rangę. Bierzecie new rank. No i tworzycie sobie. Nazwa rangi, no to wpisujecie sobie jakąś rangę, jak ma się nazywać. I tutaj wpisujecie, że ma być dodawana po jakimś watch time'ie albo coinsach, czyli jak ktoś zdobędzie ileś coinsów albo ileś watch time'u. I tutaj wymagana ilość watch time'u, jaki musi mieć, no to ja tylko to ustawiam, miałem to poustawiane, bo na początku myślałem, że tu potrzeba po prostu, że tyle dostaje za zdobycie tej rangi, ale nie, tutaj musi mieć tyle coinsów. To tego nie ustawiamy, najlepiej, chyba że chcecie, no to na przykład jakiś ranga bogacz czy coś takiego i musi mieć na przykład, nie wiem, 3000 czy coś takiego. Ale tutaj wymagany watch time godziny, czyli godziny, nie minuty. Wpisujecie ilość godzin, jakie musi obejrzeć ktoś wasz stream, żeby dostać tą rangę. No i tak sobie po prostu dodajecie.
Możecie też kliknąć to i tu jest, że ranga może być dodana tylko manualnie. Czyli na przykład jak na przykład komuś dacie rangę, no to ona będzie dodana manualnie, nie będzie można jej zdobyć. Dobra. I teraz tak, komendy, czyli coś, na co większość ludzi czeka. Też, no to tutaj macie wszystkie rangi, jakie u mnie są. No i tutaj tworzycie. Może tak, pokażę wam po prostu, jak stworzyłem tą rangę. Tutaj macie tą rangę, gdzie u mnie się sprawdza konto swoje z walutą. No i tu wpisujecie sobie komendę, ona musi mieć wykrzyknik z przodu, wiadomo. No i jaką dostaje wiadomość z powrotem, ten kto wpisze tą komendę. No i tu macie author, dolar author to jest osoba, która wpisuje komendę. No i tu wpisujecie swoją wersję, na przykład ja mam po prostu ma, możecie wpisać se posiada, czyli coś tam jeszcze innego. S-points, czyli ta osoba, która wpisała i jego ilość waluty. No i jej płomyków u mnie jest. I tu pokazuję wam po prostu tylko ilość, nie pokazuję wam z jaką walutą, czy ten, tylko walutę już musicie sobie sami dopisać. No i tutaj command timeout, ile czasu macie timeouta pomiędzy użyciem komendy. I minimum user rank, no to u mnie jest nowy, czyli u mnie każdy, kto wbije na streama, ma rangę nowy najpierw, więc najlepiej jest tak ustawić od najniższej rangi, żeby każdy mógł sobie od początku sprawdzić. No chyba że nie chcecie. A i jak chcecie więcej takich pomysłów na jakieś rangi, coś, tutaj macie custom commands, klikacie se, się otwiera wam strona Fussbota i tutaj macie wszystkie rangi. Możecie sobie potłumaczyć, co wam daje, co, bo ja to nie wiem, nie bawiłem się w to, tylko to, co mi jest potrzebne, to tego używam. Ale jak ktoś was chce się pobawić, zobaczyć jakieś fajne komendy, czy coś, jakieś pomysły, to może sprawdzić. No i tyle, możecie sobie zobaczyć, o, na przykład jest staty, u mnie jest stat, ale ludzie piszą staty i też wyświetla, bo po prostu zawiera tą frazę, ale jest. W sumie to mogę edytować nawet. O. No i macie staty i macie author, czyli osoba, która wpisała komendę, i viewer hours, czyli osoba, która wpisała komendę, jego ilość godzin, ile spędził na streamie. Rekord to jest Shadow oczywiście. No i macie tutaj top 1. No i tu macie najwięcej płomyków ma top coins viewer, czyli osoba posiadająca najwięcej waluty waluty oglądającego, streamera powiedzmy tak. I najwięcej czasu oglądają, to macie top watch time viewer, czyli najwięcej osoba posiadająca najwięcej watch time'u. I kolejny, tutaj Spotify, to też nie wiem, jak to działa. W ogóle można to użyć.
Bank Heist to jakaś gambling to jest, możecie się z tym bawić, nie wiem, ja się tym nie bawię, nie chce mi się, jestem za leniwy. Tu macie jakąś arenę, to macie gambling. Czyli coś, co u mnie jest, to ruletka, co tak na streamach ludzie się bawią tym. Tutaj możecie się bawić, nie wiem, poszukać sobie jakichś poradników, bo tutaj ja tego nie używam, nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Ale tutaj macie, wpisujecie sobie komendę, jaką chcecie mieć na tym, u mnie to jest ruletka, bo tu macie takie jakby flip coin, czyli możecie wygrać albo przegrać, czyli taka ruletka. No i macie komendę tej, u mnie to jest po prostu wykrzyknik ruletka. Flip coin, jeśli ktoś wygra, no to pokazuje mu się taki tekst, oczywiście dolar user, czyli osoba, która wpisała komendę. Zajebiście, podwoiłeś postawione płomyki. Jeśli ktoś przegra, no to dolar user, no i przejebałeś. Aś, jeśli jest płeć piękna oczywiście. No i flip coin max entry, czyli za ile maksymalnie można wejść, u mnie to jest 1000. No i tyle. Minigames, tu jakieś Game League Timeout, czyli na ile są wyłączone chyba, co ile można się tym bawić. Tu macie control, no to tu macie chat, macie viewers, tu musicie zawsze refresh kliknąć, bo to się odświeża ciągle. Jak widzicie, rekordzista Shadow 1359, potem Nightbot, ty to Rahir, potem Mr. Gołąb 162, Dimowski, Michał, wszystkich pozdrawiam. Oczywiście siedzących na live'ach. Patrzcie, ile ludzi, kurde. A patrzcie, Shadow 836 minut na streamach przesiedział. Brać przykład, kurde. Najlepszy moderator i oglądający, kurde. Najwięcej czasu siedzi na live'ach. Aukcję tu możecie wziąć na przykład jakiś ten, jakąś aukcję zrobić, na przykład, nie wiem, powiedzmy na, nie wiem, na życie aukcję i kto może postawić, no to tutaj się bawicie tym. Nie wiem, jak to działa, tu możecie overlaya sobie do OBS-a wrzucić. Tu jest giveaway, no to możecie wpisać na co giveaway, TT, to ustawiać. No to tu macie tytuł tego, komenda, jaką muszą wpisać, na przykład wykrzyknik giveaway. Tutaj tytuł na co na przykład to może wejść każdy, tu macie na przykład subskrybersi, ble, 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 jakby, no to ile musi mieć na przykład tej waluty, żeby wbić. Duration w minutach, no to też chyba co ile może wbić, czy coś takiego. Background, jakieś ustawienia, ble, ble, ble. Poll, tutaj to jest ankieta, możecie sobie stworzyć, wpisujecie sobie na przykład w co gramy na kolejnym streamie, opcja pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, duration w minutach i vote cost, czyli ustawiacie się, możecie ustawić, jaki koszt jest zagłosowania, czy coś takiego. Betowanie, no to jakieś te zabawy tutaj.
Countdown. No i tutaj macie dashboard swój. No i dobra, jak już macie wszystko poustawiane, jedyną rzeczą to aby odpalacie tego bota. Oczywiście pamiętajcie, że jak tworzycie, nie? To to, żeby save klikać tutaj wszędzie, bo to wiadomo, ja resetuję zawsze. Tak macie na przykład tutaj sobie ustawiliście już to. Powiedzmy, no nie wiem co, konfiguracja, rangi. Nie, w rangach to nie ma, w coinsach. No to klikacie save, żeby wam nie przepadło, nie? No bo to się nie zapisuje automatycznie. Jak już macie wszystko pozapisywane, wszystko porobione itp. Itd. Klikacie sobie connect i macie połączone i macie własnego bota na streamie. Potem aby se wbijacie gdzieś do opisu, piszecie se komendy, jakie są na czacie. No i widzowie mają fajną rozrywkę, nie? Możecie też poza tym, tu jest loyalty shop, czyli rzeczy, które mogą widzowie kupić, no ale to jest Patronite'a, trzeba ich wesprzeć, no i wtedy to się blokuje. Nie wiem, na jakiej to jest zasadzie, nie interesowałem się tym, u mnie to jest na razie waluta prosta, jak coś może kiedyś wprowadzę jakieś, coś będzie można dostać za ileś tam płomyków. No i co, w tym odcinku to było na tyle. Jeśli się wam podobał, zostawcie lajka, subika, napiszcie komentarz, na co chcecie, tak jak mówiłem. No i trzymajcie się i na razie. Hello.